Kiedyś, dawno temu, ludzie w różny sposób wyobrażali sobie przyczynę nieobecności ptaków w czasie zimowych miesięcy. Jaskółki miały zimować w mule na dnie jeziora. Inni twierdzili nawet, że ptaki przemieniają się w tym czasie w inne zwierzęta. Prawda jest jednak o wiele ciekawsza. Każdego roku, wiosną i jesienią, ma miejsce chyba jeden z najbardziej spektakularnych i największych na Ziemi spektakli przyrody. Miliardy ptaków na całym świecie podejmują niezwykłe, wyczerpujące i niebezpieczne wyzwanie. Rozpoczynają migrację. Często dochodząc do granic swej wytrzymałości, pokonują niekiedy dziesiątki tysięcy kilometrów w nawet najbardziej niesprzyjających warunkach, polegając jedynie na sile własnych mięśni, pogodzie, zmyśle orientacji i innych ewolucyjnych przystosowaniach. My możemy obserwować to jedynie z dołu, z zachwytem wpatrując się w niebo. Ptaki w czasie swoich corocznych migracji przemieszczają się pomiędzy miejscami, gdzie odbywają lęgi, a tymi, gdzie przeczekują zimę. Na lęgowiskach zakładają gniazda, na świat przychodzi ich potomstwo, podczas gdy położone w cieplejszych strefach klimatycznych zimowiska oferują im obfitość pokarmu, którego brak zimą w położonych bardziej na północ szerokościach geograficznych. Na wiosnę znowu jednak wrócą tam, gdzie łatwiej będzie im znaleźć miejsce do założenia gniazda i gdzie dzień będzie dłuższy. A przede mną gęsi białoczelne. Piękny klucz. Wśród polskich ptaków możemy wyróżnić gatunki osiadłe, które przez cały rok pozostają na jednym obszarze, migrantów częściowych, wśród których część osobników wędruje, a część nie, migrantów krótkodystansowych lecących na zachód Europy i w okolice Morza Śródziemnego oraz dalekodystansowych, którzy lecą do Afryki czy Indii.
Nie można w tym momencie nie wspomnieć też o gatunku pokonującym rekordowo długie odległości w czasie swoich corocznych migracji, czyli o rybitwie popielatej. Każdego roku przelatuje ona z Arktyki do Antarktyki i z powrotem, pokonując nawet dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ze względu na sposób pokonywania drogi pomiędzy lęgowiskami i zimowiskami, mówimy natomiast o ptakach lecących lotem aktywnym, które przez cały czas muszą machać skrzydłami, oraz o tych, które szybują, wykorzystując tworzące się na ich drodze kominy termalne. Gdy do nich wlatują, unoszą się na bardzo duże wysokości, a następnie opuszczają je i szybują do kolejnego komina. Przed rozpoczęciem długiej, wyczerpującej i niebezpiecznej podróży, ptaki muszą się do niej najpierw odpowiednio przygotować. Na początku migracji mogą one redukować swoje narządy wewnętrzne, poza tymi, które są im absolutnie niezbędne w czasie podróży, e, jak serce, płuca czy mięśnie poruszające skrzydłami. Takie narządy mogą nawet zwiększyć swoje rozmiary. E, ptaki nie redu-, nie redukują także wielkości mózgu. Wiele z nich przechodzi pierzenie, czyli wymienia pióra na nowe, ale jeszcze ważniejsze jest to zgromadzenie zapasów tłuszczu, który będzie stanowił dla nich wysokoenergetyczne paliwo. Choć ptaki mogą w tym czasie nawet dwukrotnie zwiększyć swoją masę, odłożenie odpowiedniej ilości zapasów nie jest łatwe, ponieważ paliwo stanowi niezbędne źródło energii, ale jednocześnie zwiększa wagę ptaka i ilość energii wykorzystywanej do tego, aby móc w ogóle lecieć. Zapasy tłuszczu nie mogą być zatem za duże, ale też nie za małe. W ekstremalnych sytuacjach zwierzęta dodatkowo spalają jeszcze własne organy. Wiele ptaków, którym podczas migracji skończą się zapasy energetyczne, uzupełnia je podczas postoju migracyjnego. Zwłaszcza duże ptaki drapieżne, których wędrówka jest ściśle związana z migracją ich potencjalnych ofiar, wykorzystują tę właśnie strategię. W czasie przelotów korzystają z ciepłych prądów wznoszących, które występują tylko w określonych porach dnia, dlatego przez pozostały czas odpoczywają i żerują. Wiele innych ptaków w czasie postojów migracyjnych tylko pije i dba o pióra, ale nie je. Są jednak również gatunki, które nie robią sobie żadnych przerw i nie zatrzymują się podczas wędrówki. Maleńkie koliberki rubinobrode dokonują czegoś, co mogłoby się wydawać niemożliwe do osiągnięcia przez tak niewielkiego ptaka i przelatują bez przerwy dystans dwa tysiące dwieście kilometrów.
Dotychczasową rekordzistką, którą naukowcy śledzili dzięki specjalnemu nadajnikowi, okazała się jednak samica małego, bo ważącego zaledwie maksymalnie około czterysta gramów, szlamnika. W czasie nieco ponad ośmiu dób przeleciała ona jedenaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt kilometrów bez zatrzymywania się i odpoczynku. Ptaki podróżują w dzień i w nocy, a największa intensywność przelotów przypada na godziny nocne i poranne. Podróżowanie w chłodne noce wymaga od nich mniej energii i chroni je przed e, przegrzaniem. Natomiast zwiększona wilgotność powietrza zapobiega odwodnieniu. Nocą również zagrożenie ze strony drapieżników jest o wiele mniejsze niż za dnia. Okazuje się, że mogą nawet wykorzystywać wodę produkowaną w wyniku rozkładu tłuszczów i białek. Z przegrzaniem i odwodnieniem ptaki radzą sobie również wznosząc się na bardzo duże wysokości, gdzie pomimo upałów na powierzchni ziemi temperatury mogą spadać do zera, a nawet osiągać wartości ujemne. Zwierzęta te potrafią wznosić się na wysokość kilku kilometrów, jak na przykład gęsi tybetańskie, które regularnie przelatują nad Mount Everestem, ale widywano ptaki nawet powyżej dziewięciu tysięcy metrów nad poziomem morza. Tutaj są głównie łabędzie nieme, za moimi plecami pływają łabędzie krzykliwe. E, nawet te ptaki, łabędzie, należące do najcięższych ptaków latających, widywano na wysokości ośmiu tysięcy dwustu metrów nad poziomem morza i mogą przelecieć nawet tysiąc kilometrów bez przerwy. To jest niesamowite. <laughs> Stojąc na ziemi możemy obserwować poruszające się po niebie formacje ptaków, które mogą wyglądać jak linie albo litery V, które nazywamy kluczami. Podróżując w ten sposób, ptaki mogą zaoszczędzić nawet dwadzieścia procent cennej energii. Ptak, który leci na samym czele grupy, męczy się najbardziej. Dlatego zwierzęta zmieniają się w czasie lotu, tak aby każdy mógł na jakiś czas zejść z pozycji lidera i odpocząć nieco na dalszych pozycjach.
Zaskakiwać może natomiast, że ptaki, które lecą w grupach, często się ze sobą komunikują, co stanowi przecież dodatkowy wydatek energetyczny. Okazuje się jednak, że takie rozmowy ptakom pomagają i prawdopodobnie motywują do wysiłku, sprawiając, że osiągają one lepsze wyniki w czasie podróży. Pomimo pokonywania tak ogromnych odległości, ptaki z niewyobrażalną wręcz precyzją potrafią dotrzeć dokładnie w to samo miejsce na zimowiskach i lęgowiskach. To samo jezioro czy ten sam krzew. Główny kierunek migracji zwierzęta mają wrodzony, zapisany w genach, ale na takim wewnętrznym głosie w pełni polegają przede wszystkim ptaki młode, podczas gdy osobniki dorosłe opierają się już bardziej na swej pamięci i doświadczeniu. Podczas wielu eksperymentów udowodniono już, że ptaki przewiezione nawet tysiące kilometrów od ich domu są w stanie natychmiast wyruszyć w drogę powrotną i odnaleźć ją bez trudu. Podczas swojej podróży kierują się położeniem gwiazd na niebie, których muszą się nauczyć i zapamiętać, oraz położeniem słońca, co oznacza, że muszą znać dwudziestoczterogodzinny rytm dobowy. Zwierzęta te widzą też polaryzację światła słonecznego, a ponadto mówi się, że mogą orientować się na trasie swojej wędrówki dzięki infradźwiękom otoczenia, ciśnieniu, a nawet zapachom. Powszechnie wiadomo, że ptaki potrafią orientować się w przestrzeni na podstawie ziemskiego pola magnetycznego, prawdopodobnie dzięki obecności szczególnego białka, które obecne jest w ich oczach. U rudzików naukowcy odkryli nawet, która część ośrodka wzroku w mózgu odpowiada za orientację na zasadzie kompasu magnetycznego. Ptaki oczywiście zapamiętują też wygląd miejsc, nad którymi przelatują, tworząc sobie w głowie mapę całej trasy. Doświadczenie jest bardzo ważne, aby przeżyć kolejne migracje. Podróż jest dla ptaków niezwykle niebezpieczna. Muszą pokonać bardzo niskie i bardzo wysokie temperatury, zmierzyć się z głodem, pragnieniem, wyczerpaniem, odnaleźć drogę w pochmurne dni i podczas przelotów nad morzami ze zmienną pogodą, albo przemierzyć pustynię i najwyższe góry. E, niestety muszą uważać też na ludzi, którzy wyposażeni w pułapki i broń z chęcią polują na ptaki w czasie ich migracji.
Każdego roku na świecie zabija się ogromne ilości tych niesamowitych zwierząt, a środowisko zatruwa się ołowiem. Do tego trzeba doliczyć jeszcze zwierzęta zranione, skazane na powolną śmierć. Mówi się, że nawet połowa ptaków, które wyruszyły na migrację, może nie dotrzeć do swego celu. Te natomiast, którym uda się przeżyć, mogą być w stresie, który wynika z rozbijania grup, rodzin, par i który może mieć ogromny wpływ na wiele aspektów ich życia. Do naturalnych zagrożeń oraz polowań dochodzą jeszcze niebezpieczne dla ptaków samochody, ekrany dźwiękochłonne, przeszklone budynki, linie energetyczne i stale zmniejszająca się liczba miejsc, gdzie mogą się bezpiecznie zatrzymać w czasie podróży. Nie ułatwiamy im i tak już trudnego życia. Mimo wszystko kolejnego roku ptaki znów wyruszą w podróż, wzbudzając zachwyt i podziw wśród wszystkich, którzy będą chcieli je zobaczyć. Spektakl zacznie się od nowa, a zwierzęta, obok których na co dzień przechodzimy, ponownie dokonają niemożliwego.